Niech nie oddala się zwój tego prawa od twoich ust, ale rozważaj je dniem i nocą, po to, by pilnować postępowania zgodnego ze wszystkim, co zostało w nim napisane. Księga Jozuego, rozdział 1, wers 8.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Księgi prorockie. Księga Izajasza, rozdział 18. Zapowiedź niepowodzeń dla Kusz.
Biada ziemi wirujących skrzydeł, która jest za rzekami Kusz, która wysyła posłów morzem i w łodziach papirusowych po wodzie. Idźcie szybcy posłańcy do narodu rosłego i gładkiego, do ludu budzącego grozę blisko siebie i daleko, do narodu sznura, sznura i podboju, którego kraj przecinają rzeki. Wszyscy mieszkańcy świata i osiedleńcy na ziemi. Gdy zatkną sztandar na górach, zobaczycie, a gdy zadmą w róg, usłyszycie. Gdyż tak powiedział do mnie Jahwe: spokojnie będę przyglądał się z mego miejsca jak skwar upału w blasku słońca, jak obłok rosy w skwarze żniw. Bo przed żniwem, gdy kwiat opada, a zalążek zamienia się w dojrzałe grono, obetnie odrosty nożycami, a pędy usunie i odrzuci. Pozostawione razem będą drapieżnym ptakom górskim i polnym zwierzętom, aby drapieżne ptaki spędziły na nim lato, a wszystkie zwierzęta polne na nim przezimowały. W tym czasie dary Jahwe zastępów nieść będzie lud rosły i gładki, lud budzący grozę blisko siebie i daleko, naród sznura, sznura i podboju, którego kraj przecinają rzeki, do miejsca imienia Jahwe zastępów, na górę Syjon.
Rozdział 19. Zapowiedź wydarzeń w Egipcie, Asyrii i Izraelu.
Wyrok na Egipt. Oto Jahwe jedzie na szybkim obłoku i przybywa do Egiptu. Drżą przed nim bożki egipskie i serce Egipcjan topnieje w ich wnętrzu. I podburzę Egipt przeciw Egiptowi i walczyć będzie brat z bratem i bliźni z bliźnim, miasto z miastem, królestwo z królestwem. I ujdzie duch Egipcjan z ich piersi i pokrzyżuje ich plany. I będą szukać rady u swoich bóstw i zaklinaczy, u duchów zmarłych i u wróżbitów. I zamknę Egipt w ręku srogiego Pana i król potężny będzie nad nimi panował. Oświadczenie Pana Jahwe zastępów. I wyschną wody w morzu i rzeka Nil całkiem wyschnie. I sprawię, że będą cuchnąć kanały, spłycieją i wyschną rzeki Egiptu, zgnije trzcina i sitowie. Szuwary nad Nilem, na brzegu Nilu i wszystkie zasiewy nad Nilem uschną, zostaną rozwiane, nie będzie ich. I będą narzekać i skarżyć się rybacy, wszyscy zarzucający w Nilu haczyk i rozciągający sieć nad powierzchnią wody osłabną.
Zawstydzeni będą pracujący przy lnie czesanym i tkacze białego płótna, i będą jego filary przygnębione, wszyscy najemnicy zasmuceni na duszy. Jakże głupi są książęta Soanu. Mądrzy doradcy faraona dają radę głupią. Jak możecie mówić do faraona, jestem synem mędrców, potomkiem dawnych królów? Gdzie więc są twoi mędrcy? Niech powiedzą ci i objawią, co postanowił Jahwe zastępów o Egipcie. Zgłupieli książęta Soanu, zwiedzeni są książęta Nof, w błąd wprowadzają Egipt naczelnicy jego rodów. Jahwe wymieszał w jego wnętrzu ducha spaczonego i zwiedli Egipt we wszelkim jego dziele, jak pijany tarza się w swych wymiocinach, i nie dokona już Egipt dzieła, którego dokonuje głowa i ogon, palma i sitowie. W tym dniu Egipt będzie podobny do kobiet. Będzie drżał i się bał przed wymachującą ręką Jahwe zastępów, którą on będzie wymachiwał nad nim. I stanie się ziemia judzka dla Egiptu postrachem. Każdy, komu przypomną o niej, będzie drżał wobec planu Jahwe zastępów, który on powziął przeciw niemu. W tym dniu będzie 5 miast w ziemi egipskiej, mówiących językiem kananejskim i przysięgających na Jahwe zastępów, miastem zniszczenia, nazwą jedno z nich. W tym dniu będzie ołtarz dla Jahwe pośród ziemi egipskiej i słup pamiątkowy przy jego granicy dla Jahwe. I będzie znakiem i świadkiem dla Jahwe zastępów w ziemi egipskiej, gdyż będą wołać do Jahwe z powodu gnębicieli i pośle im wybawiciela i ujmie się i wyratuje ich, i objawi się Jahwe Egiptowi i poznają Egipcjanie Jahwe w tym dniu. I sprawować będą ofiarę krwawą i z pokarmów i składać Jahwe śluby i spełniać je, i uderzać będzie Jahwe Egipt, uderzać i leczyć, i zawrócą do Jahwe i da im się przebłagać, i uleczy ich. W tym dniu będzie trakt z Egiptu do Asyrii i przyjdzie Asyryjczyk do Egiptu, a Egipcjanin do Asyrii i będą obsługiwać Egipt Asyrię. W tym dniu będzie Izrael jako trzeci wraz z Egiptem i Asyrią błogosławieństwem na ziemi, którą pobłogosławi Jahwe zastępów, mówiąc: niech będzie błogosławiony mój lud Egipt i dzieło moich rąk Asyria i moje dziedzictwo Izrael.
Księgi mądrościowe, Księga Hioba, rozdział 36. Mowa Elihu. Bóg wie, co robi.
Ponadto Elihu powiedział: miej dla mnie trochę cierpliwości, a pokażę ci, bo dodam na rzecz Boga kilka słów. Moją wiedzę wezmę z daleka i oddam sprawiedliwość mojemu Stwórcy, bo naprawdę moje słowa nie będą kłamstwem, ktoś w pełni obeznany jest przed tobą Oto Bóg jest potężny, lecz nie odrzuca, potężny mocą rozumu. Bezbożnego nie zachowuje przy życiu, a ubogim zapewnia słuszny sąd. Nie odwraca od sprawiedliwego swoich oczu. Wraz z królami na tronie sadza ich na zawsze i wywyższa ich. A gdy są zakuci w kajdany, schwytani w pęta niedoli, to oznajmia im ich czyn i przestępstwa, bo się wzmogły. Otwiera im ucho dla pouczenia i mówi, by odwrócili się od niegodziwości. Jeśli posłuchają i zaczną mu służyć, dopełnią swoich dni w szczęściu i swoich lat przyjemnie. Lecz jeśli nie posłuchają, przeminą od ciosu i zgasną jak ludzie bez poznania. Bezbożni sercem ściągają sobie gniew, nie wołają o pomoc, gdy ich wiąże. W młodości umiera ich dusza, a ich życie ginie przez aniołów śmierci. On wybawia ubogiego przez jego niedolę i przez przeciwności otwiera ich ucho. Również ciebie wywabi z paszczy ucisku na otwartą przestrzeń, gdzie nie ma ograniczeń, i odpoczynek przy twoim stole napełni tłustością. Lecz sądu bezbożnego jesteś pełny, więc sąd i słuszność cię pochwycą. Tak, oby cię gniew nie nęcił do klaskania i wielki okup cię nie ośmielał. Czy ułoży ci wszystko twa obfitość? Nie w ucisku, ani nie pomoże cała potęga bogactwa. Nie tęsknij za nocą, by usuwać ludzi z ich miejsc. Uważaj, abyś nie zwracał się ku niegodziwości, gdyż ją wybrałeś zamiast niedoli. Oto Bóg działa wzniośle w swojej mocy. Kto jest takim nauczycielem jak On? Kto wytycza mu jego drogę i kto powie, popełniłeś niegodziwość? Pamiętaj, byś wywyższał jego dzieło, o którym śpiewali ludzie. Wszyscy ludzie wpatrywali się w nie. Człowiek ogląda je z oddali. Oto Bóg jest wzniosły, lecz nie znamy liczby jego lat i jest niezbadana. Tak, wyciąga krople wody, deszcz filtrowany jest z jego mgły, którym spływają chmury, kapią na mnóstwo ludzi. Kto naprawdę pojmie ułożenie obłoku, grzmoty w jego namiocie? Oto rozciąga nad nim swoje światło i okrywa korzenie morza, bo przez nie sądzi ludy, daje pokarm w obfitości. W swoich dłoniach kryje błyskawice i rozkazuje jej trafić w cel. Obwieszcza go jego huk, żarliwego gniewem względem nieprawości.
Rozdział 37. Mowa Elihu. Zaduma nad dziełem Boga.
Dlatego właśnie moje serce drży i skacze ze swojego miejsca. Słuchajcie tylko uważnie grzmotu jego głosu i pomruku, który wychodzi z jego ust. Wypuszcza go wszędzie pod niebiosami, a jego błyskawica dosięga krańców ziemi. Za nią odzywa się łoskot, grzmi swym potężnym brzmieniem i nie powstrzymuje ich. Tak, słychać jego głos. Bóg grzmi swoim głosem, cuda czyni, rzeczy wielkie, których nie rozumiemy, bo do śniegu mówi, padaj na ziemię.
Podobnie do ulewnego deszczu i ulewnych deszczów jego mocy. Pieczętuje rękę każdego człowieka, aby wszyscy ludzie poznali jego dzieło. Zwierzęta także wchodzą do kryjówek i kładą się na swych legowiskach. Z jego komnaty wychodzi burza, a od wiatrów północnych mróz. Od tchnienia Bożego powstaje lód i ścinają się szerokie wody. Tak, obciąża chmurę wilgocią, rozpędza obłok swoją błyskawicą, chmury kręcą się wokół według jego rady, aby czynić wszystko, co im każe, na powierzchni okręgu ziemi. Czy to by być rózgą, czy dla jego ziemi, czy na dowód łaski sprawia, by błyskawica dotarła. Nakłoń ku temu ucha, Jobie, zatrzymaj się i rozważ cuda Boga. Czy wiesz, co im Bóg wyznacza i jak z jego obłoku wychodzi błyskawica? Czy wiesz coś o unoszeniu się chmury, o cudach doskonałego w swej wiedzy? Ty, którego szaty rozgrzewają się, gdy ziemia cichnie przez wiatr z południa? Czy potrafisz wraz z nim rozciągnąć sklepienie mocne jak odlane z metalu zwierciadło? Poucz nas, co mu mamy powiedzieć, bo nie możemy nic ułożyć z powodu ciemności. Czy należy mu powiedzieć, że chce mówić? Jeśli ktoś mu coś powie, to będzie on lepiej powiadomiony? Tak, czasem nie widzi się światła. Jasne ono w obłokach, lecz przychodzi wiatr i rozprasza je. Od północy pojawia się złoto promieni, Boga otacza przejmujący majestat. Wszechmocny? On jest dla nas nie do zgłębienia, potężny siłą, a słuszności sądu i wielkiej sprawiedliwości nie narusza. Dlatego boją się go ludzie, boją się go wszyscy mądrego serca.
Nowy Testament. Objawienie świętego Jana. Rozdział 3. List do anioła zgromadzenia w Sardis.
A do anioła zgromadzenia w Sardis napisz: oto, co mówi ten, który ma 7 duchów Boga i 7 gwiazd. Wiem o twoich czynach. Masz imię, że żyjesz, ale jesteś umarły. Bądź czujny i wzmocnij to, co pozostało, a co miało umrzeć. Nie stwierdziłem bowiem, aby twoje czyny były doskonałe przed moim Bogiem. Pamiętaj więc, jak przyjąłeś i usłyszałeś, tak zachowuj i opamiętaj się. Bo jeśli nie będziesz czujny, przyjdę jak złodziej i nawet nie zauważysz, o której godzinie cię zaskoczę. Lecz masz w Sardis kilka osób, które nie splamiły swoich szat. Ci będą chodzić ze mną w bieli, dlatego że są godni. Ten, który zwycięży, podobnie założy białe szaty i na pewno nie wymaże jego imienia ze zwoju życia. I wyznam jego imię przed moim Ojcem i jego aniołami. Kto ma uszy, niech wysłucha, co Duch ogłasza zgromadzeniom.
List do anioła zgromadzenia w Filadelfii.
A do anioła zgromadzenia w Filadelfii napisz: oto, co mówi święty, prawdziwy, ten, który ma klucz Dawida, ten, który otwiera, a nikt nie zamknie, i ten, który zamyka, a nikt nie otworzy.
Wiem o twoich czynach, oto sprawiłem, że przed tobą otwarte drzwi, których nikt nie może zamknąć, że niewielką masz moc, jednak zachowałeś moje słowo i nie zaparłeś się mojego imienia. Oto daję ci tych z synagogi szatana, którzy podają się za Żydów, a nimi nie są, lecz kłamią. Oto sprawię, że przyjdą i padną u twoich stóp i poznają, że ja cię ukochałem, ponieważ zachowałeś naukę o mojej wytrwałości, i ja zachowam cię od godziny próby, która ma nadejść na cały zamieszkały świat, by doświadczyć mieszkańców ziemi. Przyjdę wkrótce, trzymaj co masz, aby nikt nie wziął twojego wieńca. Tego, który zwycięży, uczynię filarem w świątyni mojego Boga i już z niej nie wyjdzie, i wypiszę na nim imię mojego Boga i nazwę miasta mojego Boga, Nowej Jerozolimy, która zstępuje z nieba od mojego Boga, a także moje nowe imię. Kto ma uszy, niech wysłucha, co Duch ogłasza zgromadzeniom.
List do anioła zgromadzenia w Laodycei.
A do anioła zgromadzenia w Laodycei napisz: oto, co mówi Amen, świadek wierny i prawdziwy, początek Bożego stworzenia. Wiem o twoich czynach, że nie jesteś ani zimny, ani gorący. Obyś był zimny albo gorący. A że jesteś letni, nie gorący i nie zimny, wypluję cię z moich ust. Ponieważ mówisz, jestem bogaty i wzbogaciłem się i niczego nie potrzebuję, a nie wiesz, że ty jesteś nędzny i żałosny, i biedny, i ślepy, i goły. Radzę ci nabyć u mnie złota w ogniu oczyszczonego, abyś się wzbogacił, oraz białe szaty, abyś się ubrał i aby przestał razić wstyd twojej nagości, a także maść, byś nią posmarował swoje oczy i przejrzał. Ja tych, których kocham, poprawiam i wychowuję. Obudź więc w sobie zapał i opamiętaj się. Oto stanąłem u drzwi i pukam. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim ucztował, a on ze mną. Temu, który zwycięży, pozwolę zasiąść ze mną na moim tronie, jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem z moim Ojcem na jego tronie. Kto ma uszy, niech wysłucha, co Duch ogłasza zgromadzeniom.
Pięcioksiąg. Księga Powtórzonego Prawa. Rozdział 6. Najważniejsze przykazanie.
A oto przykazanie, ustawy i prawa, których Jahwe, wasz Bóg, przykazał was uczyć, by wypełniać je w ziemi, do której się przeprawiacie, by ją posiąść.
Po to byś bał się Jahwe, swojego Boga, przestrzegając wszystkich Jego ustaw i Jego przykazań, które ja nadaję tobie i twojemu synowi, i synowi twojego syna po wszystkie dni twojego życia, a także po to, by przedłużone zostały twoje dni. Słuchaj ich, Izraelu, i pilnuj ich stosowania, aby ci było dobrze i abyście się bardzo rozmnożyli, jak zapowiedział ci Jahwe, Bóg twoich ojców, w ziemi opływającej w mleko i miód. Słuchaj, Izraelu, Jahwe jest naszym Bogiem, Jahwe jeden. Kochaj więc Jahwe swego Boga całym swoim sercem i całą swoją duszą i z całej swojej siły. Niech te słowa, które ja ci dziś przykazuję, będą na twoim sercu. Będziesz je wpajał w swoich synów i będziesz rozmawiał o nich, przebywając w domu i odbywając drogę, kiedy kładziesz się i wstajesz. Przywiążesz je jako znak na swojej ręce i będą ci przepaską między oczami. Wypiszesz je również na odrzwiach swego domu i na swoich bramach.
Przestroga przed odstępstwem.
A gdy Jahwe, twój Bóg, wprowadzi cię do ziemi, którą twoim ojcom, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi, przysiągł, że da tobie, że da miasta wielkie i piękne, których nie budowałeś, i domy pełne wszelkiego dobra, których nie wyposażałeś, i cysterny wykute, których nie wykuwałeś, winnice i oliwniki, których nie sadziłeś, a będziesz z nich jadł i nasycisz się, to strzeż się, abyś nie zapomniał o Jahwe, który wyprowadził cię z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Będziesz się bał Jahwe twojego Boga i Jemu będziesz służył i na Jego imię przysięgał. Nie pójdziecie za innymi bogami, za bogami ludów, które was otaczają. Jahwe twój Bóg, który jest pośród ciebie, jest bowiem Bogiem zazdrosnym. I aby nie zapłonął gniew Jahwe, twojego Boga, przeciw tobie i aby cię nie wytępił z powierzchni ziemi. Nie będziecie wystawiali na próbę Jahwe, waszego Boga, tak jak wystawialiście go na próbę w Massa. Będziecie pilnie przestrzegać przykazań Jahwe, waszego Boga, jego postanowień i ustaw, które ci nadał. Będziesz czynił to, co prawe i dobre w oczach Jahwe, po to, by było ci dobrze i abyś wszedł i posiadł tę dobrą ziemię, którą Jahwe przysiągł twoim ojcom, abyś wyparł przed sobą wszystkich swoich wrogów, jak zapowiedział Jahwe. Czyń tak, abyś, gdy twój syn zapyta cię potem, co za znaczenie mają te postanowienia, ustawy i prawa, które przykazał nam Jahwe nasz Bóg, mógł odpowiedzieć twojemu synowi. Byliśmy niewolnikami faraona w Egipcie, lecz Jahwe mocną ręką wyprowadził nas z Egiptu. I na naszych oczach sprowadził Jahwe znaki i cuda, wielkie i straszne, na Egipt, na faraona i na cały jego dom.
Lecz nas stamtąd wyprowadził po to, by nas tu wprowadzić i dać nam tę ziemię, którą przysiągł naszym ojcom. Właśnie dlatego przykazał nam Jahwe stosować te wszystkie ustawy ze względu na bojaźń Jahwe, naszego Boga, aby nam było dobrze po wszystkie dni, abyśmy zostali zachowani, jak to jest dzisiaj. To też będzie naszą sprawiedliwością, że będziemy przestrzegać całego tego przykazania przed Jahwe, naszym Bogiem, tak jak nam przykazał.
Rozdział 7. Izrael ludem wybranym.
Gdy Jahwe, twój Bóg, wprowadzi cię do ziemi, do której idziesz, aby ją posiąść, usunie przed tobą wiele narodów: Chetytów, Girgaszytów, Amorytów, Kananejczyków, Peryzytów, Chiwitów i Jebuzytów, 7 narodów liczniejszych i mocniejszych niż ty. Jahwe, twój Bóg, wyda je przed tobą i wybijesz je. Obłożysz je klątwą, nie zawrzesz z nimi przymierza i nie zlitujesz się nad nimi. Nie spowinowacisz się też z nimi. Swojej córki nie dasz jego synowi, a jego córki nie weźmiesz dla swojego syna, gdyż odwiodłaby twego syna od kroczenia za mną i służyliby innym bogom. Wówczas zapłonąłby przeciw wam gniew Jahwe i szybko wytępiłby cię, lecz tak z nimi postąpicie. Zburzycie ich ołtarze, potłuczecie ich pomniki, wytniecie ich aszery, a ich bóstwa spalicie w ogniu. Ty bowiem jesteś świętym ludem Jahwe twego Boga. Ciebie wybrał Jahwe, twój Bóg, spośród wszystkich ludów, które są na obliczu ziemi, abyś był jego szczególną własnością. Jahwe przylgnął do was i wybrał was nie dlatego, że jesteście liczniejsi niż wszystkie inne ludy, bo wy akurat jesteście ze wszystkich ludów najmniej liczni, lecz to z miłości Jahwe względem was i z powodu dochowywania przez Niego przysięgi, którą złożył waszym ojcom. Wyprowadził was Jahwe mocną ręką i wykupił cię z domu niewoli, z ręki faraona, króla Egiptu. Wiedz zatem, że Jahwe twój Bóg, On jest Bogiem, Bogiem wiernym, tym, który dochowuje przymierza i łaski kochającym Go i przestrzegającym Jego przykazań do tysiącznego pokolenia. Odpłaca też jednak nienawidzącym Go, każdemu osobiście, by zniszczyć, nie zwleka z nienawidzącym Go, lecz osobiście mu odpłaca. Przestrzegaj więc przykazania i ustaw i praw, które ja przykazuję ci dziś spełniać.
Powodzenie skutkiem posłuszeństwa.
Przez to zaś, że będziecie słuchać tych praw, przestrzegać ich i stosować je, Jahwe twój Bóg dochowa ci przymierza i łaski, co przysiągł twoim ojcom. Będzie cię kochał i błogosławił, rozmnażał cię i błogosławił owoc twego łona oraz owoc twojej roli, twoje zboże i twój moszcz, i twoją oliwę, młode twojego bydła i jagnięta twoich owiec, tam w ziemi, co do której przysiągł twoim ojcom, że ci ją da. Będziesz najbardziej błogosławiony ze wszystkich ludów. Nie będzie wśród was niepłodnego i niepłodnej ani u ciebie, ani u twojego bydła.
Jahwe odwróci od ciebie wszelką słabość i wszystkie groźne choroby Egiptu, które poznałeś. Nie dotknie nimi ciebie, lecz ześle je na wszystkich, którzy cię nienawidzą. Pochłoniesz zatem wszystkie ludy, które Jahwe, twój Bóg, wyda tobie. Nie zmiłuje się nad nimi twoje oko i nie będziesz służył ich bogom, gdyż byłoby to dla ciebie pułapką. Gdybyś powiedział w swoim sercu: te narody są liczniejsze ode mnie, jakże zdołam je wydziedziczyć? Nie bój się ich. Przypomnij sobie dokładnie, co Jahwe, twój Bóg, uczynił faraonowi i całemu Egiptowi, te wielkie próby, które widziały twoje oczy, i znaki, i cuda, i mocną rękę, i wyciągnięte ramię, przez które wyprowadził cię Jahwe, twój Bóg. Tak uczyni Jahwe, twój Bóg, wszystkim tym ludom, wobec których drżysz. Jahwe, twój Bóg, ześle też na nie szerszenia, aż wyginą ci, którzy pozostaną, i ci, którzy ukryją się przed tobą. Nie drżyj przed nimi, gdyż Jahwe, twój Bóg, jest pośród ciebie, Bóg wielki i straszny. Jednak Jahwe, twój Bóg, będzie usuwał przed tobą te narody po trosze. Sprawi, że nie zdołasz wytępić ich szybko, aby nie rozmnożyła się przeciw tobie zwierzyna pól. Lecz Jahwe, twój Bóg, wyda je przed tobą. Wzbudzi wśród nich wielki popłoch, aż zostaną wytępione. Wyda też w twoją rękę ich królów i usuniesz ich imiona spod niebios. Nikt nie ostoi się przed tobą, aż ich wytępisz. Posągi ich bogów spalisz w ogniu. Nie będziesz pożądał srebra i złota, które jest na nich, ani nie będziesz brał go dla siebie, abyś się przez nie nie usidlił, gdyż jest ono obrzydliwością dla Jahwe, twego Boga. Nie przynoś więc tej obrzydliwości do swego domu, bo ściągniesz na siebie klątwę jak ona. Będziesz odnosił się do nich z największym wstrętem i traktował je z największym obrzydzeniem, ponieważ są one pod klątwą.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.